Przyszła do mnie przed chwilą paczuszka. Witam Was w kolejnym vlogu i razem z Mają serdecznie zapraszamy Was do oglądania. To są moje zakupy. Kupiłam pieczarki, paprykę, tutaj pasty serowe, jakaś nowość też w Biedronce była akurat na chleb. Hummus kupiłam też o smaku curry i pierwszy raz też widziałam hummus o smaku orzechów, więc wypróbuję. No tu jeszcze kukurydzę, no i oczywiście jeszcze wzięłam <laughs> lakier do paznokci znowu. Maja sprawdza, czy na pewno nie ma nic dla niej, ale akurat nie ma. To raczej ci się nie przyda. Chyba że chcesz pomalować pazurki. I to jest kolor jasno-niebieski. Ser, pieczarki i tu bułki. I znowu Maja sprawdza, czy coś nie dla niej. I jeszcze wzięłam coś takiego. Jest to jakaś pasta, to znaczy jest to chyba krem po prostu słodki, chociaż pisze, że bez dodatku cukru. Ja nie wiem, czy do naleśników się przyda, czy może do babeczek, jakbym robiła muffinki. Ja zobaczę. Teraz daję jeść chomiczkom i oczywiście dam im po łyżeczce karmy. Jeszcze gałązki z leszczyny, też tutaj smakowitą przekąskę ziółka z mikserami. Jeszcze myślę, że dam im po jednym chipsie z cykorii. I jeszcze mam świeżą paprykę, więc też im kawałek ukroję. I jeszcze mam dla nich paprykę, po kawałeczku zielonej papryki i po kawałku czerwonej. Więc coś świeżego też dzisiaj dostaną. No cześć, chrupcio. Jaki on jest milutki. No, o tobie mówię.
Schował się. Przyszła do mnie przed chwilą paczuszka ze sklepu internetowego Doganica i nie jest to żadna współpraca, po prostu zamówiłam dla Mai kilka rzeczy i zaraz otworzę i Wam pokażę. Jak tylko otwieram jakąś paczkę, w ogóle jak tylko tutaj położę jakąś paczkę, to zawsze Maja przychodzi, bo myśli, że będzie jedzenie, ale tym razem to nie będzie jedzenie, tylko kosmetyki. Tu jakieś ulotki są na początek. Twoje zaufanie, wybranie naszych będzie nam miło, jeśli podzielisz się z nami, pokazując nam wasze zdjęcia. Więc bardzo ładnie widzę, że taka dbałość jest o szczegóły. Tutaj też mamy opis o szamponie, jest to nowość. Bezzapachowy z aloesem. I tu jeszcze mamy ulotkę o kosmetykach, to może ulotki Wam później pokażę. I jeszcze widzę, że naklejka jest też ze sklepu. I śliczne pianki oczywiście. I to jest szampon, który zamówiłam, ponieważ poprzedni szampon mi się kończy. Nie miałam z innej firmy. I to jest naturalny szampon dla psa, bezzapachowy, z aloesem, pszenicą. Czyli to jest właśnie ten szampon, który widzieliście tutaj, był na ulotce. I co? No mogę Wam oczywiście pokazać tutaj opisy. I teraz będziemy używać takiego szamponu dla Mai. Chociaż ja ją rzadko myję, ale jednak muszę mieć szampon, a widzę, że ten poprzedni już mi się po prostu kończy, więc wolę mieć w zapasie. I co jeszcze zamówiłam? Zamówiłam ręcznik. Jest to dość mały ręczniczek, ale ładne ma kolory. Myślę, że tak akurat gdzieś trochę wytrzeć pieska. Chociaż Maja nie jest jakimś dużym psem, więc dla niej będzie ok ten ręcznik. Więc to jest już kolejna rzecz. I zaraz Wam pokażę, co jeszcze zamówiłam. A, i to jest gratis z tego, co widzę, bo tam nie było... Po prostu dodali gratisik taki w postaci jednego kabanosika z Alpha Spirit. Tak więc miło, oczywiście jak zawsze jest jakiś gratis. No i też w ogóle gratisem jest ta kosmetyczka, ale w tej kosmetyczce już czuję, że jest coś, co jeszcze zamówiłam, więc zaraz Wam też to pokażę. Zobaczcie, jakie malutkie. I jest to krem ochronny na łapki. Bardzo małe opakowanie, ale no takie wystarczy. Nie potrzeba jakiegoś dużego.
Tu jeszcze Wam pokażę opis oczywiście, sposób użycia, nanieść niewielką ilość bezpośrednio na łapki psa, stosować przy wyjściu na spacer. Znaczy ja na razie nie będę tego stosować, tylko bardziej już zimą albo ewentualnie późniejszą jesienią. Więc na razie nie będę tego używać, ale na pewno mi się przyda, więc zamówiłam to. Także właściwie te trzy produkty zamówiłam: szampon, ręcznik i właśnie na łapki ochronny kremik. To dostałam gratis i jeszcze była kosmetyczka gratisem, ponieważ tam było że jak się zrobi zamówienie tam za ileś pieniążków, to po prostu gratis jest kosmetyczka dla psa, a mi się oczywiście taka kosmetyczka przyda, ponieważ tutaj będę mogła teraz trzymać różne rzeczy kosmetyczne dla Majki. A kosmetyczka całkiem ładnie wygląda akurat. Tutaj położę, nie wiem, czy to jest krem, czy to jest po prostu balsam chyba na łapki, ale... I tak, no i to jest całe moje zamówienie po prostu. Także bardzo szybko przyszło, więc to jest też duży plus. A i oczywiście Wam pokażę ulotkę. Tutaj mamy wegańskie receptury, bezpieczne dla psa. I tak, to są balsamy. Psi kosmetyczki ochronne na łapki, więc ja zamówiłam ten ochronny, a jeszcze są na rany i wysypki, jeszcze na pielęgnację noska. Więc tu różne oczywiście jest do wyboru produkty. Ja pójdę do czyszczenia uszu, a jeszcze nie zauważyłam, bo mogłam jeszcze jej do czyszczenia uszu wziąć, no ale już dobrze, jak skoro już zamówiłam. A to jest neutralizator zapachów. I jeszcze Wam pokażę, do tej pory używałam takiego szamponu. On jeszcze mi się nie skończył, jeszcze jest. Z tym, że tak jak mówię, wolę mieć na zapas, jakby jednak coś się wydarzyło, bo moje pieski uwielbiają się tarzać we wszystkim, w tym co nie trzeba i potem śmierdzą, więc muszę mieć na zapas jakiś szampon. No i to jest nowy szampon dla Mai. Idzie z nami Sonieczka na spacerek. I dzisiaj poszłyśmy nad rzekę, więc zapowiada się też długi spacer. Muszę dogonić dziewczyny, bo mnie zostawiły, bo zazwyczaj chodzę nad zalew, ale dzisiaj idziemy nad rzekę. Idę też z moją siostrą, no i wzięłam Sonieczkę od mamy.
I też jest bardzo dużo kałuż, bo cały tamten tydzień ciągle były deszcze trochę. Więc jest mokro po drodze. No ale tak jak idziemy po drodze, no to po prostu omijamy kałuże i idziemy dalej. O, tu macie rzekę. Maja gdzieś idzie w trawę. Dzisiaj też jest cały czas niebo zachmurzone. A na dzisiaj zapowiadali deszcz, czy nie? No. A na dzisiaj też. Bo tak to właśnie cały tydzień było tak, że codziennie był... Nie no, może nie codziennie. Ale bardzo często były deszcze. Na razie przeszłyśmy 3 km, bo właśnie przed chwilą sprawdziłam na zegarku. I idziemy jeszcze dalej. Porobiłam po drodze, też zatrzymywałyśmy się na zdjęcia, ponieważ robiłam takie krótkie sesje zdjęciowe właśnie Soni, Mai też. Myślę, że już pewnie te zdjęcia są na Instagramie, więc serdecznie Was zapraszam na Instagrama, bo raczej na Instagramie daję wcześniej zdjęcia, niż później wychodzi vlog. Bo myślę, że większość z Was się domyśla, że vlogi montuję dopiero z opóźnieniem i nie wstawiam go zaraz po tym, jak nagram.
A lotnia. No a tu Soniula też leci za nami. I w tle pewnie też słychać lotnię. I tu też zrobimy sobie krótki odpoczynek, bo znowu przeszliśmy jeszcze dalej, więc tu na murku.
Pamiętasz, wcześniej tu nie było wody.
To myślę, że to tak wylało?
No, tu te rowy melioracyjne.
Bo tu ta woda, widzicie, ona odchodzi od rzeki i przechodzi i tędy jeszcze. A nie wiem, czy tam jest woda? Chyba nie. Ale za to kałuże są.
Sonia, żebyś nie wpadła. Tę wodę możesz im dać, może się napiją. To już mi przestały.
Maja, chodź!
No ja chodź.
Maja, wracaj!
Jezu, ona wszędzie chodź. Tam jakoś
Ja zaraz dam dziewczynom pić, akurat na naszym odpoczynku. A Sonia zamiast pić wodę, którą nalałam, to jest na wypasie i je trawę. I na spacerze byliśmy ponad 7 km. Dziś Maja zje sobie na obiadek karmę z Animondy o smaku indyka i jagnięciny. No już, już dostajesz. Przyszły przed chwilą dla nas dwie pizze. I tutaj jest serowa dla mnie i sos czosnkowy oraz wegetariańska. No ten sam sos, tylko że ta jest średnia, a to jest mała. U mnie właśnie zaczął padać deszcz i to naprawdę nie tyle co deszcz, co nawet ulewa wręcz. Bo zobaczcie, Woda leje się po prostu strumieniami tutaj. Tak się zaciemniło w pokoju i w jednej chwili właśnie zerwała się taka ulewa duża, no i burza po prostu. Nie wiem, czy już ustaje, czy jeszcze. Jeszcze wam żelka pokażę, bo nie wiem, czy ostatnio go pokazywałam, czy nie. Ale on aktualnie chyba śpi, bo się nie rusza. Więc raczej śpi. Zapraszam Was też serdecznie na mojego Instagrama, ponieważ tam teraz jest konkurs, do wygrania są właśnie te dwie paczki przysmaków, plus jakieś tam próbki, więc jeżeli mnie nie obserwujecie, tutaj wyświetli Wam się nazwa, albo linki macie też w opisie jak zawsze i zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie. Deszcz przeszedł, ale zobaczcie, jakie chmury są ciemne. Także nie wiadomo, czy zaraz znowu nie będzie padało i co chwilę wrona tutaj przylatuje. Zobaczcie te wrony, co tam teraz na dachu sobie siedzą. A właściwie to mogę wam je przybliżyć. Zobaczcie, z tamtej strony już widać, że ładne niebo się robi. Słońce gdzieś tam próbuje się przebić. A zaraz wam pokażę drugą stronę. Coraz, coraz ciemniejsze chmury i tutaj to już są po prostu prawie czarne. Więc można się spodziewać, że zaraz będzie z powrotem padało. I ja już będę kończyć dzisiejszy odcinek. Jeżeli ten filmik Wam się podobał, to zostawcie łapki w górę. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze pod poprzednimi filmami.